Siema, widzę, z tej strony Husarza. Dzisiaj no, nagrywamy sobie film o piosence o jajku, cała wersja z Przemek Best Games. Wcześniej sobie nagrywaliśmy pro piosenkę o Smurfkacie, e, zobaczmy sobie piosenkę o jajku. To z tego co kojarzę, to nie jest ten, co jajami dzwoni? <laughs> Kuzyn!
Aż do trzystu użyć.
<laughs> A nie, nie na koniec sekcja komentarzy, bo się tak trochę zapomniałem. O.
Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.
Widzę, o co chodzi.
Gdy go ugotujesz i go też spróbujesz, to się nie otrujesz, to go pomalujesz na czerwono.
O co chodzi? To się otrujesz.
Stawiam czoła wyzwaniom, a nie chowam się w skorupce. Twój mózg jest jak jajko, co wypada chorej kurze. Na bok problemy, teraz robię to, co lubię. Kiedyś były z nas jaja, dziś nie słychać was na górze. Z mojego kurnika wychodzą same złote jajka. Kiedy podchodzę do majka, wchodzę jak żółtko do białka. Choć kiedyś same spółki, dzisiaj życie jest jak bajka. W końcu wyrwałem się z szamba, koguty zaczęły klaskać. Pierwsze nie było jajko ani kura, tylko ja. Skorupka za młodu nasiąknęła tym, co dzisiaj gram. Wokół kręcą się pisarki malowane jak Wielkanoc w klubie.
Okej, widzowie. Chciałem pomyśleć.
Dalej niezłe jaja, chociaż jest już szósta rano. Jajko, bardzo duże jajko, jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.
Okej.
Gdy go ugotujesz i go też spróbujesz, to się nie otrujesz, to go pomalujesz.
To nie jest jakieś fa- super fajne. Ten co
Na czerwono! Wystarczyło trochę pracy, żeby polecieć do góry, aż się jajko okazało w końcu mądrzejsze od kury. Pisklaki coś tam piszą, choć się jeszcze nie wykluły, a wiadomo, że takie to najwięcej piszą z reguły. Aj, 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 rozpalmy ogień w kurniku, tylko że u kur jest ziarno, tu się sypie masa plików. Ty przestań kopać dziobem już te swoje kukuryku, potem dziwisz się, jak nie ma pracy, to nie ma wyników.
Okej. Okay.
Walczę, bo los nie obchodzi się ze mną jak z jajkiem.
Nie, bo buksy tak.
Nie jestem ślepy jak kura, nie przekupisz byle ziarnkiem. Jak kiedyś spadnę na dół, to po to, by zrobić comeback, a póki co wcinam sobie jajeczniczkę z tym kawałkiem. Jajko, bardzo duże jajko,
Okej.
jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.
Nie gadaj, teraz będzie ciągle tylko refren.
Go ugotujesz i go też spróbujesz, to się nie otrujesz, to go po...
Chyba zgadłem. Ej, tam był mały cy- ten, kuzyn cyborg. Skończyło się. Ten, co ja, ja mi dzwoni, nie. No jaki frajer, jak może mówić?
Na jeden. A. Kuzyn, ja idol. <laughs> Nie mogłem się. No nie wiem, czy ogień. Nie. Nie wiem, jak dla mnie neutralna. Uj, kurde, jak, jak to, jak tam jest piosenka od Smurfkacie? <laughs> Nie no. Okej, ogólnie piosenka nawet taka spoko, nie krwawią uszy. Okej. Okay. Nara, widzenia do następnego. Do następnego widzenia i nara.